Niech będzie pochwalony JezusChrystus. I znów przeżywamy mszę świętą Krzyżma nie w Wielki Czwartek. Tym razem w święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego Kapłana. Msza Krzyżma jest zawsze znakiem jedności prezbiterium danego kościoła partykularnego. Ale znakami tej jedności stają się oleje. Między innymi oleje, używane do wszystkich niemal sakramentów świętych, z wyjątkiem małżeństwa. Gdyby nie jedność w sprawowaniu sakramentów świętych z poczuciem wspólnoty z Kościołem, to te oleje byłyby tylko nieczytelnym znakiem jakiegoś, przepraszam za wyrażenie, katolickiego hokus pokus. To jedność z Chrystusem i jedność między nami sprawia, że oleje mogą stać się czytelne w sprawowaniu i sakramentu chrztu, i bierzmowania, i kapłaństwa, i chorych. A trzeba również wspomnieć o sakramencie Eucharystii oraz o sakramencie pokuty i pojednania, bo przecież w Dzień Zielonych Świątek czytaliśmy Ewangelię o zesłaniu Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów. Nie możemy sprawować sakramentów świętych tak, jakby liturgia była naszą własnością. Ona jest własnością Kościoła. I nie chodzi o to, ażebyśmy okazywali się oryginalni w ich sprawowaniu, żebyśmy ustalali sami dla siebie jakieś przepisy, zwyczaje, ale mamy być jedno w tym, że Chrystus przez nas działa. A skoro tak, to On nas łączy ze sobą. Niech nas nic zatem nie rozdziela. Owszem, każdy z nas na swój własny sposób, zgodnie ze swoją pobożnością, przeżywa celebrację, nawet jeśli jest jej przewodniczącym.
Ale to nie oznacza, że mamy zarzucić wszystkie przepisy liturgiczne, uważając, że nasze są lepsze. Bądźmy zatem jedno, aby ci, którzy chodzą do różnych kościołów, uczestniczą w sakramentach sprawowanych przez różnych księży, wiedzieli, że jeden jest Najwyższy Kapłan, który przez nas posługuje się nami, aby udzielać swojej łaski. Szczęść Boże.